Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj będziemy patrzeć, co się wydarzyło od ostatniego razu, czyli dużo pobudowaliśmy i jest ze mną Voxu. Voxu? Jesteś ze mną?
Jestem, cześć, witam, witam wszystkich.
Jest ze mną Fonia.
Witam.
No i będziemy sobie zwiedzać. I zaraz zaczynamy odcinek, przeskakujemy do sceny, gdzie będziemy już to zwiedzać. Bye bye. Co wyście tu wybudowali? Czy to na górze to jest...
Jakby postawiliśmy...
Czy to jest żelazne jąderko na górze?
Nie. Jest
Nie.
Nie.
to redstone'owe jąderko.
Redstone'owe jąderko.
To jest akumulator akumulujący siłę tej świątyni.
Jąderko ciemności. Co wy tu macie? Ale co to służy czemuś?
Jakby
To co tu macie?
postawiliśmy na budownictwo świątynne.
Myślę, że tak.
No.
Ponieważ zwiększa moją moc na serwerze.
Ale to coś słyszałem, że twoje pochodzenie jest jakieś takie... No niepewne, nie? No słyszałem, że jakieś moc w tobie drzemie.
Czy ja wiem, bardzo, bardzo pewne jak dla mnie.
<clears throat> Moc chudego byka w tobie drzemie.
No,
No i
No,
jak dla mnie bardzo pewne.
pochodzimy z...
ale czy to ma jakąś funkcję? Czy to tak sobie po prostu jest jako taki pomnik?
Wygląda. To jest podstawowa funkcja.
No kurczę, to widzę.
Pokazuje, jak jesteś bogaty, że nazbierałeś tyle redstone'a i stać cię,
Dobra.
Tak, to jest jakby...
żeby go marnować.
To...
Ten zigurat tutaj stanowi pierwszą część całego kompleksu budynków w tym miejscu, który
A woda i lawa symbolizuje walkę żywiołów.
zostało to zbudowane jako jedno z pierwszych budowli przeze mnie i przez Fonię.
No kurczę.
Stanowi nie dość, że jakby pierwszą rzecz, na którą natykasz się idąc w tym kierunku, to jest też poważne, widać to już z daleka, więc stanowi jednocześnie piękny wzór wewnętrzny.
Jest to też bardzo ciekawy most zwodzony, znaczy zwodzony,
A w środku jest puste, tak?
Proszę zobaczyć w środku.
wiszący.
Słucham, ma być w środku, czy nie?
Tak, lawa jest zabezpieczona przed wskoczeniem na nią. Jest zupełnie bezpiecznie.
No.
Oczywiście, jeżeli ma się ustawionego autojumpa, no to
A, tutaj jest wejście, dobra, nie widziałem. Ej, a wiecie o tym, że możecie tam na górze jeszcze, żeby więcej mocy szło do fonii? Możecie jeszcze na przykład dać...
jest. Zamieniam się w słuch.
Co?
Zamieniam się w słuch.
Zamieniacze słów? Co?
Zamieniam się w słuch.
Aha, dobra. No, sorry, jestem głupi. Tutaj gdzieś możecie dać <laughs> tego netherracka i podpalić go, on będzie wiecznie płonął.
Ja też.
O, to jest dobry pomysł.
W sumie.
Kulty ognia możecie dodać jeszcze właśnie, żeby zasymbolizować walkę żywiołów.
W dolnej części budynku widzimy piękną posadzkę z
No.
Nie ma to jakiejś słowy ziemniaki.
czerwonego kamienia i
Gdzie? Na dolnej części?
W środku.
w dolnej części świątyni.
Aha, już patrzę, bo może nie przypatrzyłem się.
I przy okazji mamy tutaj również biblioteczkę, w której możemy się zrelaksować.
Czekajcie, bo się zgubiłem. Gdzie to jest wejście? O, tu jest.
Bo do środka trzeba wejść.
No właśnie wchodzę. Tutaj na dół, tak? Zejść na sam dół.
Tutaj. Tutaj są schody.
A idę? Aha. <laughs>
No i już dostałeś w łeb.
No dostałem.
Ludzie schodzą po schodach.
Tutaj jest piękna kolekcja
Ja wam po skrzynkach zaglądał nie będę. A to macie ten enchant, tak?
Tutaj można się zrelaksować przy książkach, a przy okazji wzmocnić broń.
To mogę wziąć, tak? Ja sobie ściągnę hełm, bo trochę mi gorąco, powiem wam. Straszne upały tu mamy. No, spoko, spoko.
To lawa.
Ja również, żeby było widać, że
Dobra. Chodźcie mi pokazać, co jeszcze tam macie, dobra? Bo to nie jest chyba jedyna budowla.
Gram na kartoflu, więc trochę lagi.
A to ten, czaję. Oj. No i świetnie. A ja pójdę sobie skrótem. Macie tu skrót dla ubogich umysłowo?
Chodź. Potryko, chodź.
Macie.
Patrz. Masz ci ziemniaczki.
Co mi ziemniaczki?
Nie wiem, dobre.
A to takie młode ziemniaczki, nie?
Surowe, najlepsze.
Takie.
Tak, takie surowe, prosto z ziemi, jeszcze nie umyte.
O kurczę, ale sobie farmę porobiliście.
Tutaj jest tak zwany lag spike.
A ja mam pytanie, wy żyjecie jeszcze poza tym? A to dlatego mi tak klatkuje tutaj. Strasznie mi tu klatkuje.
Jest tam jakieś 500 kurczaków około.
A mogę tam kiedyś wejść z TNT?
Proszę?
Mogę tam kiedyś wejść z TNT?
Może. Możesz musiał rozmnożyć z powrotem.
Sprawimy, że kury zaczną latać. Sprawimy, że kury zaczną latać.
tu jest przykład rolnictwa intensywnego.
A macie,
Tak zwany
Ale wydaje mi się, że przejdę na ekologiczne niedługo.
spełniacie tutaj...
Bo jest to bardzo szkodliwe.
Spełniacie...
był chów ekologiczny do pewnego czasu, ale zrobił się chów klatkowy.
No właśnie miałem mówić, czy spełniacie tu jakiekolwiek te...
I jajka nie są zbyt dobrej jakości. Jak słyszycie, ciężko jest cokolwiek usłyszeć, <laughs> bo
Znaczy jak... Oj. Hopery mogliście na dole dać, żeby od razu się zbierało i przepalało.
No. Ale nie, no nie takie, nie bądźmy okrutni. Niech przynajmniej to robi iluzję farmy tej ekologicznej.
No to pięknie. Ale ładnie to wygląda, tylko że laguje strasznie. U mnie laguje, bo mam jeszcze shadery. Są straszne lagi.
Ja też mam i jeszcze gram na kartoflu, więc to jest u mnie to już jakieś 23 FPS-y.
Ja sobie jeszcze idę dalej zobaczyć.
19, sorry.
Ja 8 RAM sobie ustawiłem jeszcze, nie?
Idę stąd.
No widzę portal.
kolejną częścią jest rolnictwo roślinne,
Nie, nie, jeszcze dalej. Do końca.
zboża i trawy oraz
No.
Idź do końca, tu jest najpierw, po kolei.
trzcina cukrowa.
Tu jest farma bydła.
A tutaj już słychać od progu krowy.
Kruwencja. Ja widzę, z takich prostych bloczków sobie robicie, nie?
Na razie tak.
Cobblestone i... No, farma bydła.
Chcieliśmy szybko zrobić dużą ilość budynków, a później przejdziemy na trochę, proszę nie zabijać krów.
Nie, nie zabijam, rozpędzam je. Patrz.
Ale nie mieczem.
Patrz, jak się rozpędziły. Dobra, zamykam, żeby nie pouciekały. Ktoś drzwi zostawił. Oj, otwarte.
A zamknąłem uprzednio drzwi.
Tutaj jeszcze.
Ale musicie te kurczaki, kurde, uwalić, bo tak laguje, że hej.
O właśnie.
Wiem właśnie. Tutaj są knury.
No. Tutaj
No.
Trochę w sumie tak.
wieprzowina.
Myślałem, że to zielona świnia, a to tak naprawdę ten.
No to jest taka iluzja właśnie.
Dircik.
Cudowna, smaczna wieprzowinka.
No dobra, chodźcie dalej, zobaczymy. No to świń nie ma co oglądać. Nie są jakieś pokazowe.
Proszę wyjść.
No ja wyszedłem.
Nie, mówię do Voxa.
Proszę mnie nie bić od tyłu na mojej posiadłości.
On może chciał tak, wiesz, cię zaczepić, może on tak z miłości, nie?
Ale nie, to w sumie to on mnie uderzył, to w sumie jego posiadłość,
A to co to jest? Co to jest?
ale i moja.
Tu jest farma zboża.
Co to jest? Nie, to co to jest? Tu, tu. Za wami, za wami, to duże.
Gdzie?
O to. No tutaj to.
To jest...
No właśnie, co to jest? Czy to jest sztuka nowoczesna?
To miało być, nie wiem, statek. Przeszło, że w końcu, nie wiem, Voxu zaczął robić w sumie rybę. Ale jak dla mnie to zawsze pozostanie kociołem przegrywu.
Kocioł przegrywu?
Ponieważ symbolizuje upadek tego, upadek godności i matematyki.
To jest statek kosmiczny.
No.
Matematycznie jest dość nieźle zbudowany, szczerze, jakbyście się przyjrzeli.
Ale jakbyście się przyjrzeli, jest też krzywy.
Jest równy. Jest równy właśnie.
Równy?
Równy właśnie jest.
A to zwracam honor.
I symbolizuje...
Stop it. Get some help.
Nieważne, co symbolizuje, nie wiem, co to jest nawet. No nie wygląda jak kocioł.
Właśnie.
<laughs> Dobra, to może wam pokażę, co ja zrobiłem. Czy to już wszystko?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze jest wrota do piekła na końcu.
No to, a, dobra, te takie, co wyglądają jak taka duża ściana foliowa.
I farma jagód.
To farma jagód to wiesz. Jagódki to są... To jest zło.
No właśnie.
No ja wiem, że dlatego tylko to hodujesz.
No tak. Głównie. Znaczy, czasem
A powiedz mi, jak się robi te duże portale, bo nigdy, kurczę, nie próbowałem nawet.
robisz mały portal, tylko duży.
Aha, czyli po prostu zwyczajnie machasz jakiej wielkości chcesz i klikasz zapalniczkę i się robi sam, tak?
Tak.
A, to luz.
Maksymalny rozmiar to jest bodajże 20.
A to ci też nie laguje, bo to zrobiłeś tak zasobożerne rzeczy, nie?
Nie. Znaczy mi zawsze laguje, bo gram na kartoflu. Ja tak czasem lubię pograć na kartoflu.
No. Dobra, to już tyle u was?
Tutaj
No tak.
widzimy wrota do piekieł minecraftowych, w którym możemy zbierać
Ale macie ładne krajobrazy tu. Dobra.
materiały z najwyższej półki.
Dobra, ja idę za tobą.
No dobra, no to już mi Fonia pokazał. Możesz podejść,
Ale ja jeszcze muszę pokazać sam.
Idę za tobą.
No.
No to dobra, no to teraz chodźcie do mnie, zanim się zrobi ciemno. No.
No i pięknie. I udało się cofnąć w czasie o jakieś kilka godzin.
No.
Pięknie. Młodszy o parę godzin.
Człowieczku. Mały człowieczku.
No. <laughs> Wystarczy ci. Schłodziłeś? <laughs> Schłodziłeś entuzjazm? Dobra, chodźcie.
O, już widzę, rysuje się z daleka.
Smak porażki.
Znaczy, to jest jeszcze nieskończone. To jest jeszcze nieskończone.
Co to jest? Jakieś greckie, japońskie.
Ale ładnie, ładnie się prezentuje, w stylu azjatyckim.
To właśnie, kurczę, ale to jeszcze nie jest koniec, bo to jest tylko budowla, a ja tu mam zamiar zrobić coś konkretniejszego, że tak powiem. Ale nie chcę jeszcze mówić dokładnie co, żebyście mogli na kolejnym odcinku mieć taki efekt bardziej wow, nie? Możecie wejść sobie na górę, zobaczyć punkty widokowe, jak to wygląda i w ogóle.
No ładnie. Mogę bambusa?
To jest... Słucham? Bambusa? Nie, nie, nie. Albo w sumie bierz, w sumie. Bierz, bierz. I tak chyba nie muszę wam sprostować widzowie dwaj. W sensie prawdopodobnie...
A tu fajne wejście z tego, z brzozy.
To? No tylko weź sobie jednego na przykład, żebyś miał co pohodować.
Dobrze, Enderman.
Jak się wychodzi po rusztowanie?
Bo ten... Słucham? Spację przytrzymaj.
A.
I shiftem schodzisz. Tylko musisz stanąć idealnie równo na nim, nie? No i tu macie punkty widokowe właśnie, ale to jest coś, co jeszcze nie skończyłem, bo ten domek jeszcze nie jest skończony.
Tam widzimy dom Majnoona w sumie w tym miejscu.
No.
W sumie dość trochę
Niestety,
Jabłko.
niepokoi mnie fakt, że drzwi wokół domu Majnoona są obłożone jego własnymi...
no, własnymi głowami, tak?
Tak, trochę mnie to niepokoi. Mi
Co ja ci powiem, no kurczę. No lubi chłopak czasami się wywrócić, wykopyrnąć.
się wydaje, że
Dobra,
Ale to jest twoja głowa też.
traci głowę już.
no jest, dałem mu jedną główkę. Bardzo prosił, to mu dałem.
<laughs> Jak to śmiesznie brzmi, że dajemy sobie głowy nawzajem.
No widzisz. A teraz chodź za nami, Voxu, bo się pałętasz tam, a ja chcę pokazać wam kolejną rzecz.
Zastanawiam się, wiesz, Patryk, wiesz, którego stoi ci na głowie.
No wow, teraz wiem, czemu migrenę mam. <clears throat> Podejdź do mnie, Voxu, proszę cię.
Taka głowa voodoo.
O, przeżyłem na szczęście.
Dobra, come on, come on here.
Z kuszy dziada.
Here, pelease.
Jak dostaniesz z kuszy, to zginiesz?
Dobra, nie klepać się. Voxu to jest ten człowiek, który zawsze chodzi na 1 HP, bo nigdy nic nie je. Dobra, pokażę wam, co jeszcze zrobiłem, bo nie mam tu za super budowli, bo zająłem się tak. Robiłem enchanta, tak spolszczając.
Fajnie, można wejść za enchanta, schowany kowadełko.
No kowadełko, ale to jest kowadełko akurat Majnoona.
Ładnie.
No to jest takie kiepskie miejsce. Tu są kopalnie chyba. Nie, tego nie rozwalaj. Tutaj chodź stąd.
A, to jest ekspiarka.
To jest ekspiarka, tylko że to jest górna część.
Właśnie, przecież to jest takie zawaliste na zewnątrz, jest takie
I tu mamy ekspiarkę. Tutaj sobie stoisz, bierzesz sobie wędkę.
zawaliste.
O kurczę, nie mam wędki.
Nie mam wędki i będziemy robić tak, że sobie łowisz sobie tamten i to ci się akurat respi. I one się tu respią, bo tam jest spawner, te zombiaki i sobie expisz po prostu, nie? <clears throat> One spadają, mają 1 HP. Ta ekspiarka wygląda tak jak ta najprostsza z YouTube'a. Czyli idzie sobie tam taki duży kwadrat. Z tego kwadratu tam sobie idzie taki wężyk do góry, który windą wywozi zombiaki na górę, a później je zrzuca na dół i zostaje im 1 HP. Także one sobie muszą tu przejść drogę windą.
A jest coś na dole.
Słucham?
Na dole jest coś jeszcze?
Na dole to już jest tylko kopalnia.
Endermana.
No, to już tam nie
No to
Ej, tu są mopki.
schodzimy.
już by było chyba na tyle, tak mi się wydaje.
Czemu tu są mopki?
Jakie mopki?
Endermany są, zombie, szkielety.
No nie wiem, coś może się porozpiło. A, bo Majnoon nie lubi oświetlać swojej drogi, więc... Tam jeszcze jest chatka Lunatika, ale jego nie ma, więc może nie będziemy tam wbijać na razie. Więc ja chyba, drodzy widzowie, znaczy dwóch widzów, <clears throat> nie liczę was Voxu i Foni. Żegnam was bardzo serdecznie. No i widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze nie wiem, co zrobimy. Może zrobimy pierwszą wyprawę do Netheru wspólną. No, zrobimy rajd na twierdzę. <clears throat> Jakieś szkielety możemy poatakować.
Potryko.
Słucham?
Jest źle.
No dobra, dobra. Ja tylko zakończę odcinek i mi powiesz. No to w takim razie <clears throat> do zobaczenia w następnych odcinkach. Bye, bye, bye.